Dzień dobry. O, poszetka. Dobra. Dwie rzeczy. Pierwsza, Mateusz Jakitowicz, Autopay. Bardzo miło mi was tutaj widzieć. Miałem taką przyjemność kiedyś pracować z Rafałem i na początku muszę się zgodzić i nie zgodzić jednocześnie. Odnośnie tego, że czy można przewidzieć przyszłość, ja potem pokażę, że można, ale zgodzić się z Rafałem, dlatego że taką bardzo krótką, taką, która się zadzieje w następnym kroku. I to jest pierwszy punkt. Drugi, ta prezentacja przed chwilą bardzo techniczna, pokazująca bardzo wiele rzeczy. Ja postaram się odrobinę wyżej wznieść i jednocześnie opowiedzieć o tym, co de facto jest hiperpersonalizacją, kiedy ona nie jest i jak możemy wykorzystywać te zupełnie nowe narzędzia, które mamy. Postaram się po użyciu teraz tego słowa A I używać go jak najmniej, obiecuję. Dobra. Więc zacznijmy w ogóle od tego, czym jest hiperpersonalizacja. Mamy taką pierwszą opcję, mamy takich sześciu klientów i mamy dla nich dokładnie taką samą ofertę. Dla wszystkich dokładnie to samo. To nie jest personalizacja i to nie jest hiperpersonalizacja. Mamy opcję drugą i to jest personalizacja. W momencie, kiedy robimy tak naprawdę segmenty, to kiedy robimy segmenty, kiedy robimy pewne segmenty rynkowe, dla których tworzymy konkretne pakiety, konkretne oferty, zaczynamy tworzyć pewną personalizację. Ok? No to w takim razie jak wygląda hiperpersonalizacja? No hiperpersonalizacja to jest ten moment, w którym dla każdego klienta mamy coś zupełnie indywidualnego, coś, co jest tylko i wyłącznie dla niego skrojone, tylko i wyłącznie pod niego i to dotyczy zarówno oferty, jak i później obsługi. Ok? To teraz wiemy, że to w taki sposób działa. To teraz pytanie jest dalej. Kiedy ta personalizacja, o której sobie powiedzieliśmy przed chwilą, czyli że mamy te segmenty, to kiedy ona zaczyna być hiper? Tak? Kiedy możemy dodać ten fragment hiper? Ok, to będziemy mieli trzy punkty. W tych trzech punktach mamy różnych partnerów tutaj, którzy wiemy, że są w stanie, są w stanie wspierać. Pierwszy, poznanie klienta. Poznanie klienta to jest bycie pewnym, że ta osoba, z którą rozmawiamy, jest tą osobą, z którą rozmawiamy i zrozumienie tego, co ona zrobiła wcześniej. Po prostu.
Jest punkt drugi i ten punkt drugi to jest zrozumienie kontekstu. Zrozumienie kontekstu, w którym ten konkretny klient, kiedy do nas przychodzi z tą swoją, z tym swoim obiektem, co za tym dalej stoi, co w takim małym jego okręgu życiowym pod tytułem ok, potrzebuję taki, a nie inny przedmiot w, w leasingu, ale też kawałek dalej, tak? Czyli zrozumienie tego szerszego jego kontekstu, jego innych zakupów, których on dokonuje, jego innych zachowań. Tutaj padła informacja odnośnie P S D dwójki, tak, dociągania takich informacji. Jak najbardziej to jest między innymi ten, to, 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 ta możliwość, tak, rozszerzania wiedzy na temat tego konkretnego użytkownika. No i zrozumienie jego potrzeb i intencji. Tak, to znowu, to są te informacje, które już teraz w wypadku, nie, nie wiem, czy wiecie, jak to działa w wypadku reklam. W wypadku reklam to jest tak, że każdy ruch, który wykonujecie na portalu internetowym, takim jak na przykład W P, jest monitorowany i mówi nam dzięki temu, takim ludziom, którzy tam się zajmują data, jaka może być wasza intencja. W zależności od tego, jak długo będziecie na stronie Toyoty w konkretnej, w konkretnej zakładce, to tak szybko dostaniecie pewną, pewną rekomendację do dalszego kroku. Tak? To są te intencje, to jest ten, ten fragment. I teraz w ten sposób dochodzimy do punktu trzeciego. Punkt trzeci, czyli działania dostosowane do odbiorcy. Po pierwsze, tu i teraz. Dokładnie w tym momencie, kiedy to działanie jest potrzebne. To jest punkt pierwszy. Drugi to jest budowanie rekomendacji, czasem nawet takich nieoczywistych rekomendacji. I trzeci to jest odpowiedzi na pytania, które nie zostały zadane. Jak mówiliśmy tutaj o takim customer experience, to yy, muszę powiedzieć jedną historię właśnie odnośnie tych pytań, które nie zostały zadane, na które odpowiadaliśmy, zanim, yy, zanim klient zadał to pytanie. Yy, dawno temu pracowałem w firmie ubezpieczeniowej. Yy, jak wiecie, są tam szkody. Yy, klient yy, zawsze jak jest szkoda, to dla niego to jest zupełnie coś nowego, on się wtedy denerwuje, wysyła jakieś pismo. Jak wysyła to pismo, to zazwyczaj tak dwadzieścia cztery do trzydziestu sześciu godzin później dzwoni. Dzwoni z pytaniem, to co z moim pismem, czy ono dotarło, czy tam już ktoś nad nim pracuje i tak dalej, i tak dalej. Prosta rzecz, każdy, kto przechodził jakąkolwiek szkodę na samym sobie, a nie po tej drugiej stronie, to zdaje sobie sprawę, jak to jest. Więc my zrobiliśmy prosty mechanizm, który polegał na tym, że jeśli klient wysłał pismo i mieliśmy numer telefonu do tego klienta, to w momencie, kiedy on dzwonił, to zanim przebił się przez cały I V R, żeby się dostać do tego konsultanta, który miał się zajmować jego sprawą, to mieliśmy krótki komunikat. Tam tego i tego dnia otrzymaliśmy od ciebie dokumenty. Dokumenty są rozpatrywane przez twojego opiekuna szkody. Twój opiekun szkody skontaktuje się z tobą w ciągu dwóch dni.
Nagle się okazało, że taki customer experience i ten N P S, który potem jest takim, wiecie, ultimate miarą, był bardzo wysoki. To są te pytania, na które klient jeszcze, których klient jeszcze nie zadał, ale my już udzieliliśmy na nie, na nie odpowiedzi. Okej. No dobra, to teraz te dwa ostatnie punkty powodują, że do tego, co jest personalizacją, możemy dodać hiper. I tak myśląc sobie nad tym, zacząłem się zastanawiać jeszcze nad jednym punktem, bo tak naprawdę czym hiperpersonalizacja różni się od tego, co robi dobry sprzedawca? No bo zobaczcie, dobry sprzedawca po pierwsze wie dokładnie, z kim rozmawia, wie, jaka jest historia. Dobry sprzedawca wie, jaki jest kontekst. On rozumie, że ten, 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 ten człowiek ma dzieci, albo że ten człowiek ma... Johna Deere'a też się bierze w leasingu, z tego co kojarzę, że ma takie, a nie inne, takie, a nie inne upodobania i ma takie, a nie inne gospodarstwo. I ten dobry sprzedawca również zdaje sobie sprawę z tego, w jaki sposób, jakie rekomendacje dawać, jakich nie dawać rekomendacji. Tak? W jaki sposób czasem odpowiedzieć na, na pytanie, które jeszcze nie padło, na przykład dotyczące tego, że zaraz się skończy jakiś, jakiś fragment, że coś trzeba nowego zrobić. Więc prawda jest taka, że kiedy myślimy o hiperpersonalizacji, to nie próbujmy odtwarzać procesu dokładnie tak samo. Raczej pomyślmy sobie o tym, że mamy najlepszego naszego możliwego sprzedawcę, najlepszą osobę, która po prostu obsługuje. I teraz wyobraźmy sobie, w jaki sposób zamienić jego pracę na taką pracę, która jest możliwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Ale dzięki temu to jest możliwe, że mamy teraz takie dwa, dwa elementy. O data trochę było, postaram się o nich nie mówić. One są, one są fajne i nudne. To taka jest prawda. W sensie dane same w sobie nic nie dają. Te narzędzia, te nowej klasy, której nazwy nie wymienię, one też są bardzo fajne, ale to są tylko i wyłącznie narzędzia. Tylko że wokół tych narzędzi jest absolutny hype. Teraz czemu jest ten hype? Jest jeden slajd, tutaj pada ta nazwa, czyli ChatGPT. Znaczy, jeśli ktoś zdobywa pięć, w ciągu pięciu dni milion użytkowników, to tak, to wokół tego jest hype. Jeśli, już pomijając całą resztę, tak, jeśli ktoś potrafi robić to, co robi, zakładam, że większość z was tutaj korzystała przynajmniej raz, tak, z tego rozwiązania, pewnie korzysta z tego na co dzień w różnych, w różnych obszarach, w różnych dziedzinach. I teraz nieważne, czy w tej chwili ChatGPT ma siedem lat, tak? Ma całą wiedzę. Okay. Może mieć, być siedmioletkiem z genialną wiedzą. Super. Takiego siedmiolatka też bardzo chętnie o rzeczy zapytam. Natomiast na tej podstawie są budowane nowe rzeczy, nowe rozwiązania, które myśląc o przyszłości tej dłuższej, nie tej takiej krótkiej, tak, którą możemy przewidzieć według mnie, tylko takiej dłuższej, które nam będą zmieniały obraz tego, gdzie my w tej chwili jesteśmy. Bo padła dzisiaj kwestia odnośnie chmury obliczeniowej.
Jest coś takiego jak SaaS, czyli Software as a Service. Natomiast N F X wydało taki, taki artykuł do, dosłownie kilka dni temu. Zaraz do niego się odniesiemy jeszcze z pewnymi wynikami, gdzie Software as a Service zamienia się na Service as a Software. Czyli że możemy zatrudnić na przykład Business Development Managera, który ma ustawiony target na trzy cztery spotkania w tygodniu, które musi ustawić, zrealizować i zrobić, i on je robi. jedenaście X, tak na marginesie, tak się nazywa ta, ta spółka. Więc to jest pewna rewolucja, która jest przed nami, ona jest szybciej niż, szybciej niż później. Teraz, czemu ta rewolucja jest i czemu ona będzie następowała? To jest właśnie, to są wyniki z tego, z tego raportu. E, tutaj te, te, te cyferki są w dolarach. To trochę nie ma znaczenia, czy to będą dolary, czy to będą złotówki, czy to będą euro. Bardziej chodzi o pewną skalę, o której mówimy. I w tej skali nasza praca jako ludzi jest droga i okej, tylko zajmujmy się w związku z tym tematami, które zasługują na to, żeby dostawać takie pieniądze. Po prostu. Tymi tematami, które... Po to jest ta cała automatyzacja. Tylko to, co teraz nazywamy automatyzacją, a to, co będzie automatyzacją za dziesięć miesięcy, to jest zupełnie coś innego. Zupełnie innego rodzaju automatyzację możemy za chwilę zacząć robić. Okej. To teraz odnośnie przewidywania przyszłości. Bo tutaj było już dużo różnych cytatów. Mój ulubiony cytat jest taki, że każda wystarczająco zaawansowana technologia jest nierozróżnialna od magii. To oznacza, że jeśli... I mamy cyferkę. Niektórzy tutaj na sali już ją znają. dziewięćdziesiąt dwa przecinek dziewięć. To jest to, co byliśmy w stanie przewidzieć, jeśli chodzi o następne zachowanie użytkownika. Tutaj chodziło konkretnie o zakup, nie mając jego historii w tym, w tej dziedzinie, w tej branży. To znaczy, że to, gdzie my jesteśmy w tej chwili, jeśli chodzi o modelowanie, o data science, o różnego rodzaju narzędzia, którymi możemy się posługiwać, to jest sytuacja, w której, wczoraj mieliśmy taką też dyskusję, jeśli nie mamy historii w BIK-u, to jest bardzo niedobrze, tak? Bo to znaczy, że nie jesteśmy w stanie ocenić tego klienta. Ale wyobraźcie sobie, że teraz już nie potrzebujecie historii w BIK-u, żeby zobaczyć z taką pewnością, może trochę niższą, zobaczymy, jak tam z danymi by wychodziło, w jaki sposób ten klient się zachowa, jak będzie wyglądała jego kolejna akcja, w jaki sposób powinniśmy mu zaproponować kolejny produkt.
No i teraz tak już naprawdę na sam koniec. Po co? Tak? I dwie rzeczy. Tutaj akurat raport McKinsey'a. Pierwsza sprawa, klienci tego chcą i tego oczekują. Czemu tego oczekują? To znaczy, prawda jest taka, że my jesteśmy strasznie zmęczeni. Znaczy, my jesteśmy zmęczeni takimi ofertami, które są niby dla nas, ale nie dla nas, które są bardzo miałkie, tak bym to nazwał, tak? Więc oczekujemy czegoś, co jest dedykowane dla nas. Jeśli to jest dla nas, to zdecydowanie bardziej i zdecydowanie chętniej kupimy, zdecydowanie chętniej polecimy, zdecydowanie chętniej ponownie kupimy. I teraz to, że my budujemy tą lojalność, budujemy dalsze, dalej tą rekomendację, powoduje to, że jeśli to są nasze brandy, to mamy dwadzieścia pięć procent, jeśli to nie są nasze brandy, po prostu resellerujemy jakieś produkty, to, to jest kolejny fragment, który możemy zbudować. Więc z tej perspektywy, tak jak widzicie, tam z tyłu są góry. Jako Autopay zapraszamy Was na tą wyprawę. Dzięki.